No, dzisiaj jesteśmy chyba dwa tygodnie przed ligą. Praca, jaka miała być wykonana, wszystko poszło w stu procentach zostało wykonane. Dzisiejszy sparing podsumowaniem tego środka jakby okresu przygotowawczego. Wypadł on, jeżeli chodzi o wynik, bardzo dobrze, gra też była dobra. Dzisiaj dobrze też wyglądaliśmy pod względem fizycznym, dużo akcji pod bramką przeciwnika, dlatego też taki gdzieś wysoki wynik. Natomiast nie jest on istotny na tym etapie przygotowań. Ważne, że wszyscy są zdrowi, że, jest, że możemy jechać na obóz do Kórnika w pełni, w pełni zdrowi i tam jeszcze popracować dwa tygodnie, bo wiadomo, dużo jest jeszcze do, do pracy przed nami. Musimy bazować na tym, co mamy mocne, czyli cała drużyna zawsze pracuje na wynik klubu i tak to było do tej pory i myślę, że to się nic nie zmieni, że jeżeli będzie, będziemy kolektywem, każdy z nas będzie przykładał nogę tam, gdzie musi, wkładał głowę tam, gdzie trzeba i będziemy skuteczni pod bramką przeciwnika, to będziemy, będziemy usatysfakcjonowani wszyscy. Najważniejsze, żebyśmy zostawiali w każdym meczu zdrowie na boisku, a ciężka praca odpłaca. Jak nie w jednym meczu, to w drugim, w trzecim. Na pewno nam się to odpłaci. Ważne, żebyśmy byli zaangażowani, zdeterminowani w tym, co chcemy osiągnąć i gdzie chcemy być na koń-, na koniec ligi.